Bardzo serdecznie proszę o przywitanie wszystkich gości.
Szanowni Państwo, bardzo mi miło, że Państwo jak gdyby znaleźliście obiekt, że przyszliście na tak świetny moment otwarcia tego, oddania tego do użytku. Mam taką nadzieję, że cały trud, który tutaj włożyliśmy, całą pracę, którą tutaj nie tylko my, ale też wykonawcy, architekci, wszyscy, którzy byli zaangażowani w tworzenie tego projektu, a odwdzięczycie się, żeby go jak najczęściej odwiedzać i przynieść z tego tytułu jakieś zyski. Mam taką nadzieję i zapraszam bardzo gorąco. Dziękuję bardzo.
Jeszcze poproszę o kilka słów. Brawa. Takie cieplejsze, od razu nam się wszystkim, proszę Państwa, zrobi goręcej. Takie żwawsze, bo to naprawdę jest uroczysty moment. I Państwo są pierwsi, którzy wejdą przez te drzwi. Jeszcze bardzo proszę serdecznie o przemówienie pana burmistrza dzielnicy Wawer, pana Łukasza Jeziorskiego.
Witam serdecznie wszystkich Państwa, dziękuję za zaproszenie. Dziękuję też Raiffeisen Evolution za to, że tak pięknie połączyło tradycję, to dziedzictwo, które Wawer tutaj tymi zabytkowymi halami posiada, z nowoczesnością, zabytkowymi halami, które też dzięki Państwa inwestycji, dzięki realizacji tego projektu upamiętniają wielkiego Polaka, człowieka, który jest dla nas wszystkich przykładem i powinien być, pana Szpotańskiego. Tutaj mamy wnuczkę i córkę, tak? Siostrę, siostrę. Córkę i wnuczkę, tak, dobrze, proszę. <laughs> I za to wszystko dziękujemy, że potrafiliście to tak ładnie zachować. Dziękujemy też za to, że Raiffeisen jest donatorem imprez kulturalnych w dzielnicy Wawer. Przejazd pociągu, możliwość wyprodukowania filmu właśnie o Kazimierzu Szpotańskim. Za to wszystko Państwu dziękuję i mam nadzieję, że ten obiekt będzie służył wszystkim mieszkańcom dzielnicy Wawer, bo wpisuje się w taki kompleks naszego centrum administracyjno-kulturalnego. Dziękuję bardzo.
Proszę, proszę jeszcze raz się uścisnąć, bo tu fotografowie, proszę bardzo, tak jest, oczywiście, tak trzeba. Bardzo jeszcze proszę o kilka słów księdza Łukasza Staszaka z parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Warszawie Międzylesiu. Parę słów ogrzewających.
Moi drodzy, obrzęd błogosławieństwa to nie jest jakiś hokus pokus, czary mary. Będziemy prosić Pana Boga, aby ten obiekt przede wszystkim przynosił zyski, nie tylko materialne, ale i duchowe. Nam, mieszkańcom dzielnicy WAWER i wszystkim innym, którzy będą pragnęli tutaj zawitać. Obrzęd błogosławieństwa jest takim specjalnym sprowadzeniem łaski Bożej. Po to, byśmy pamiętali, że pracą, naszą, naszym codziennym wysiłkiem mamy uświęcać się w codzienności. Dlatego też Pan Bóg często przypomina o istocie i uczciwości pracy i wielkim znaczeniu dla rozwoju człowieka. I mam nadzieję, że ten budynek będzie służył nam wszystkim jako miejsce spotkań, miejsce radości, nie tylko wydawania pieniędzy, chociaż to też jest element radości dla inwestorów i właścicieli, żeby to było miejsce też skarbienia sobie nie tylko skarbu tutaj na ziemi, ale przede wszystkim tego niebieskiego i tego, który zostanie zachowany w sercach ludzi, którzy odwiedzą ten obiekt i będą mogli tutaj mile spędzić czas. Życzę sobie i wam, moi drodzy, aby dzisiejszy dzień był prawdziwą uroczystością i radością, że możemy cieszyć się pięknym obiektem dużym handlowym i nie będziemy musieli wyjeżdżać poza granicę Wawra, żeby nareszcie w jednym miejscu zrobić wszystkie potrzebne zakupy.
Jakie piękne słowa, brawo się należy, a ja w imieniu wszystkich zgromadzonych mówię, Bóg zapłać za takie słowa. Proszę księdza. To co, bardzo proszę, aby panu Maciejowi Krękowi wręczyć nożyce i panu burmistrzowi także. I proszę państwa, to jest ten moment. Zapraszamy o uro- na uroczyste przecięcie wstęgi i oczywiście poświęcenie Centrum Handlowego Feria.
Do końca, czy poprosimy panią tak, żeby docięła, czy nie?
Ja myślę, że my się możemy tak powoluśku, proszę państwa, zbliżać.
O docinkę poprosić.
Panie.
O docinkę.
Możemy?
Zapraszamy panie z całego serca. Panowie są wspaniali. Myślę, że nie mogło być inaczej.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Proszę państwa, oklaski. Bardzo wzruszający moment. I jeszcze poprosimy o księdza Artura Mościckiego z parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Warszawie Międzylesiu do poświęcenia Centrum Handlowego Feria.
Tak, czekamy
Jezus Chrystus ukazał wielką godność pracy. Będąc słowem Ojca, które stało się ciałem, dopuścił, aby go nazywano synem siekiery. Własnymi rękami z pokorą wykonywał różne prace rzemieślnicze, poprzez które usunął przekleństwo ciążące na ludzkiej pracy po grzechu pierworodnym i uczynił pracę źródłem błogosławieństwa. Boże troskliwy Ojcze, Ty powierzyłeś ludziom ziemię i jej owoce, aby swoją pracą zapewniali wszystkim udział w dobrach przez Ciebie stworzonych. Błogosław wszystkich, którzy będą przychodzić do tych pomieszczeń. Niech sprawiedliwie i z miłością zajmują się kupnem i sprzedażą. Niech się przyczyniają do wzrostu wspólnego dobra i do rozwoju doczesnej wspólnoty ludzi przez Chrystusa, Pana naszego.